Salut podróżnicy! Wyprawa do tych wszystkich pięknych miejsc wcale nie była taka łatwa. Grecy bardzo luźno podchodzą do czasu. O dziwo, luźniej niż ja. Czekanie na przystanku w pełni słońca na autobus jest niewątpliwą atrakcją Rodos. Jednak mało przyjemną, gdy przyjeżdża autobus bez klimatyzacji. Uwaga! Bardzo ważna informacja. Ostatni autobus z rozkładu nie przyjeżdża. My dowiedzieliśmy się o tym za późno i skończyło się na łapaniu stopa. Serdeczne pozdrowienia dla przyjaciół z Grecji, którzy podwieźli nas pod sam pensjonat. Samochód na Rodos jest rzeczą wręcz pierwszorzędną, jeśli chce się dobrze zwiedzić wyspę. Drogi na wyspie są w dobrym stanie, no może poza tą, którą zmierzamy do tajemniczego miejsca nad morzem. Ale o tym więcej na fanpage'u Odkrywając Podróż.